Siema, witam was w pierwszym odcinku nowej serii na kanale. Jak już widzicie, zacząłem nową serię z Need for Speeda Carbona. Ale to nie jest zwykły Carbon, ponieważ to jest mod Battle Royale. Ja jeszcze nie wczytywałem kampanii, nic. Stworzyłem po prostu profil, żeby dostosować jedynie głośność. A tak to jest git. W ogóle zanim zaczniemy, zobaczcie, jak te LEDy tutaj zapierdzielają. Tu i tutaj. No i dobra. Myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczynamy gierkę. O! Cutscenka. Oczywiście niestety to będzie tak rozpikselowane.
Don't disappoint.
No ale cóż. Nic na to niestety nie poradzę. No wiadomo, intro takie, jakie normalnie było w grze, więc jak ktoś grał, to je pamięta. Ja je pamiętam bardzo dobrze. Ale <laughs> no właśnie. Wciśnij Enter, żeby zacząć. Ale zanim, to zostawcie suba, lajka i komentarz. Czy chcielibyście dalej odcinki z tej serii? Czy to jest po prostu taki jednorazowy odcinek? No i co? Z Worlda film się pojawi, a teraz zaczynamy. No, wszystko jest. Zobaczcie, jesteśmy teraz w miejscu, gdzie tu jeszcze była cutscenka. Jak właśnie my się ścigaliśmy w tej właśnie Suprze, a teraz to my bierzemy udział w tym wyścigu. O, nie wiem, jak z tą cutscenką było w oryginale, ale wydaje mi się, że ona nie była aż tak rozpikselowana. Możecie mi też napisać, czy była rozpikselowana, czy nie. Tej trasy nie widać. Jedyne, co pokazuje nam, gdzie jechać, to właśnie te barierki. Czekaj, poczekajcie. Ja wszystko rozumiem.
To musi być pod lewym shiftem. Tu musi być metryczne. Będę miał kilometry na godzinę, a nie mile na godzinę. No i teraz tak. Gramy na najwyższym poziomie trudności, jaki był. Tam podczas instalacji tego moda był do wyboru poziom trudności. Oczywiście wybrałem ten najtrudniejszy, bo chciałbym mieć jakieś wyzwanie tutaj. A teraz sobie jedziemy na... O! Dobra. Teraz sobie jedziemy wiadomo gdzie. O, jednak nie jedziemy. Jak coś wam nie pasowało, to przy tym skrzyżowaniu co było, byśmy jechali... W sumie wam pokażę, jak już ukończymy tutorial. Ach, ta pechowa noc.
Look, between the heat and the crews, you need to walk away. Take my car. Go, get out of here.
Okej. Po tym jak uciekłem tej pechowej nocy właśnie, moja Supra jest szukana i tak, tak bardzo, że musieliśmy po prostu opuścić miasto. Jesteśmy w San Juan. Potrzebujemy nowego auta. Wybrać klasę samochodu i Niki będzie czekać. Ok. O, znowu tutaj te lampy napieprzają jak powalone. Ktoś ustawił... Nie wiem ile tam. No właśnie, wybór auta. Jest tu Silvia. Jest tu Brera. Nic się nie zmieniło. I jest to Camaro. Z tego co wiem, tu była Mazda RX-8. I to bardzo dobrze wiem, że tu była Mazda RX-8. Tu Brera, to te dwa to się nie zmieniły. Są klasy, ale to później będzie chyba to powiedziane. Natomiast zawsze brałem RX-8. Też brałem Brerę, ale Camaro... Znaczy, Camaro też brałem, ale chyba najmniej razy. Weźmy automatyczną sobie, później najwyżej zmienimy sobie na manuala.
Okej. Nie wiem, mam nadzieję, że nie będzie w muzyce copyrightów. A jak będzie, to wkleję coś tam swojego. Dobra, jedziemy. Ten wyścig bardzo dobrze znacie. Ci, co grali w Carbona, na pewno go dobrze znają. Jeszcze miałem plan, żeby nagrać serię z Reduxa. Jest Carbon Redux. Bo to jest po prostu ta sama fabuła tego, co wcześniej była w oryginale. Tyle, że odświeżona graficzka i tego. Nowa fizyka, coś tam jeszcze, jakieś pościgi lepsze. O! Ja stwierdziłem, że coś się musi zmienić trochę w fabułce. Fabulce, tak. No. No i co? I tak oto jesteśmy w innym uniwersum. W tym uniwersum my uciekliśmy, ale nie gdzieś tam kij wie gdzie daleko. Wróciliśmy od razu, a nie zniknęliśmy. Nie mamy M3 GTR. Nie przyjechaliśmy z Rockport, tylko po prostu się zaszyliśmy na parę dni. Jazda ukończona. Ta, dobrze mi się tym jeździło. O właśnie. Te cutscenki to też nie jest to z tego moda, ponieważ takie cutscenki nie powstały, jeśli chodzi o tego moda. Nic nie powstało takiego. A to zaraz wam powiem, co z tym chodzi.
I remember. I was standing right over there. It was so close. I knew you were gonna win. Then things went crazy. This guy knocks me over. I tried to get up, but he held me down. I thought he was protecting me. I couldn't make it, so I gave you the bag. If what you're saying is true and the bag was switched, then I don't know how it could have happened. Why didn't you ever tell me about the missing money? If the bag was switched, then that's where it happened.
Let's get out of here.
O.
Neville, come on, I got no time for this.
Jest Neville. Najlepszy bloker w tej grze.
Just listen to her. And I'll stick around and I'll help out. Make sure she's not too hard on you.
Okay, come on, let's just get this over with.
No dobra. Wracając do tego, co chciałem powiedzieć o tej cutscence. Zauważyliście, że ta cutscenka już była normalnie w HD?
So, crews are a big part of building a rep in the city.
I ta cutscenka jest z oryginału i to nie trzyma się kupy.
Want to.
Znaczy, po części się trzyma kupy, po części nie.
You're gonna see. Some drivers are blockers, some are drafters, and there's scouts.
Tylko niech ona przestanie gadać.
Right now, I'll be your wingman just to show you. Neville's gonna help out, be your competition for a few laps. First, you need to know how to tell your wingman when it's time to work.
O! Stop, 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 stop.
So you tell them to do more. Try it now. That's it. You got it. Remember, it works the same for blockers and drafters. But scouts, it'll work it for you pretty much all the time. Okay, blockers are like cruisers on the road. They don't mind scratching their rides to knock your competition off the track. Let me show you. All right, let me know when you want me to block Neville.
No to go zblokuj. Wracając. Ona coś tam, ona gadała, pamiętacie? Gadała, że no ona chciała dać tą walizę, ktoś ją wywalił, no i że... O! Prawie bym przyłożył w nią.
See how that block worked?
I że tego, i że walizka została podmieniona.
Two cars traveling in line can go faster than one.
Właśnie, o Boże.
Behind them and stay there for a few seconds. You'll get a boost of speed, and when you pull out of the draft, you'll slingshot up ahead. Okay, say when and we'll draft.
Tak, Neville jest dobrym blokerem, ale dobra, wracając, bo nie da mi dokończyć. Mówiłem o tym, że...
Say when.
O! Mówiłem o tym, że ta waliza została właśnie...
Scouts.
A, poczekajcie, jeszcze powiem o jednym.
Scouts are like everywhere. As soon as the race starts, they'll find every back alley, side street, or any kind of route that saves you time. Just give it a try.
Okej, dobra.
Keep up.
Czyli są trzy klasy samochodu, boost, race i drift, ale zanim to właśnie chcę dokończyć, tylko mi nie dają powiedzieć o tym, że tak, ta waliza została właśnie podmieniona i ona coś tam mówiła, że jeśli została podmieniona, dlaczego nic nie powiedziałeś? Bo w oryginale przecież wiadomo, że jak protagonista uciekał Suprą, no to spierdzielił. Czemu restart? Co?
Dobra.
So crews are
No teraz mogę na spokojnie gadać, albo wytnę to.
bring a wingman into a lot of the races, and believe me,
To dokończę. To od razu uciekliśmy totalnie z Palmunt, nawet tutaj nie zajeżdżaliśmy.
others are drafters and there's scouts.
A tutaj to od razu tak jakby tutaj uciekliśmy się zaszyć.
Your competition for a few laps. First, you need to know how to tell your wingman when it's time to work.
To powiem wam w dalszej części, o co chodzi mi z tymi klasami. Bo tam już było to napisane.
Same for blockers and drafters, but scouts are working for you pretty much all the time. Okay,
Co się tam stało, no?
they don't mind scratching their rides to knock your competition off the track. Let me show you.
Dobra, ja po prostu wam to przeskipuję. Ja po prostu może wam to przeskipuję, żebyście się nie męczyli.
All right, let me know when you want me to block that one.
Okej, jesteśmy już w tym samym miejscu co na początku. Słuchajcie, okazało się, że Neville bugował się w jednym z skrótów tutaj. Zaraz będziemy przejeżdżać. Przez co nie mogłem to ukończyć na tego. Na timelapsie będziecie to mieli pokazane. O, w tym miejscu. Neville tutaj, nie wiem, coś driftował i się rozwalił tu.
Your wingman will
No i przez to musiałem resetować to.
but they will stay with you and build back up until they're ready to do
No właśnie, i tu tam było napisane w zasadzie, że
when you need them most.
są te trzy klasy samochodów, czyli boost, drift i race. I musimy mieć każdą klasę, po prostu musimy mieć jeden samochód, żeby był i w klasie drift, i w klasie race, no i w klasie boost. Bo inaczej progresja będzie do dupy.
You've been gone a while. You're out road boy, huh?
My mamy teraz progresję, w sensie nie, nie progresję, mamy teraz klasę boost.
Tons of crews in this town. Everywhere, man. Crazy.
Oho.
Look out, cops!
Dobra. Zaczynamy zabawę. No dawaj.
Oh, it's the coffee grinder, baby. <laughs> I got your back. I'll lose the heat. Stay on the pedal.
Dobra, lecimy.
Wracając, najpierw chciałem zrobić serię z Most Wanteda, PPG Mod, ale miałem takie straszliwe problemy z tym modem. Najpierw dźwięk nie działał, później z tego odinstalowałem, zainstalowałem jeszcze raz, samochodów tych customowych nie było. Później w ogóle się coś zwaliło, stwierdziłem, że nagrywam tego, no, stwierdziłem, że nagrywam Carbona. I się zastanawiałem nad Reduxem, ale przypomniało mi się, że istnieje coś takiego jak Battle Royale mod. No i oto jestem. Właśnie, perfekcyjna eliminacja przy pomocy ciężarówki. No. Pa, jak go zrobię w konia. Dobra. No i chyba uciekamy? Proszę, powiedzcie mi, że ucieknę. Nie ucieknę. No to trzeba zrobić inny myczek. Jest tu... Dobra. Jedziemy do Fortuny. Albo? Co jest? Zauważyliście, jak to topornie cofa? Muszę mieć to na uwadze. Było blisko i byłbym zatrzymany już.
Bravo 26, request an update on your situation.
No! Niszcz się. Dziękuję. O nie, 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 nie. Nie, zostaw mnie. Nie chcę mieć z tobą nic Kurna mać. Może się... Zbagował się. Dobrze. Jedziemy. Proszę, by nie pojechał. Kurde, kolejny jedzie. No nie mogę. Zaraz gdzieś tu się skitramy. O. Nawet chyba koło naszej kryjówki. No. Co? Cześć.
Hey, I'm giving you coordinates to a safe house.
Okej, no i tu jest Neville, ale...
Meet me there.
All units, you can clear this call and return to patrol. Quadrant is canceled.
Nie, myślałem, że przed chwilą stanąłem na dwóch kołach. Jest Neville. Jestem ja.
Darius gave you the safe house. You can use it to fix your car or chill out when The heat's off. You need a wingman, and it looks like I'm in. Let me show you inside.
Dobra. Nie wiem, czemu napisów nie było, ale mi to jakoś nie przeszkadza. Chrysler 300C Hemi. Ustawmy go. Oho. Nasze logo. To jest gwiazda. Feniks. Może ten Feniks albo... Albo dobra, mam pomysł. Nie płonąca opona. Weźmiemy turbo i jakoś to nazwiemy. Uwaga. Turbo. O! I perfekcyjnie. I już wiesz, że masz przewalone, gdy wjeżdża w ciebie ekipa pod nazwą Turbo Werniny. Proste.
This whole city's a battleground. All the crews are always fighting over territories. Just check with your map if you want to see what's going on. The minor crews push and pull, but you'll see that most of Palmunt City is divided up between Kenji's Bushido, Wolf's TFK, and Angie's 21st Street crew. Your rep? Okay, you have no rep. But you win a few races and you'll end up owning an area, and that's what'll build up your rep. Once the crew bosses see you as a threat, they'll probably come looking for you. If they challenge you, then you got a shot at taking over their turf.
Trochę to będzie zwalone. Ponieważ witamy w Battle Royale. <laughs> Taki bajzel się zrobił. Zobaczcie. Mamy wyścigi po autostradach, mamy kaniony, mamy San Juan. Zauważcie pewną rzecz, że te San Juan jest podzielone tak na trzy strefy. To jest pod samochody klasy Boost, to pod klasę Race, a to pod klasę Drift. Czyli tu, co tu jest? Hamulce, a tu? Nitro. Powiem wam, że robi się ciekawie. A kanion? Co daje kanion?
O. A nie, to jest to X300. Dobra, wracając. Tutaj gdzieś mniej więcej skończyliśmy ten prolog, jak jechaliśmy tą Suprą. No i musieliśmy jechać tędy, tu. Tu była ta stacja benzynowa, przejeżdżaliśmy tu. Tu już wjeżdżaliśmy. No i tu był koniec. A zaczynaliśmy chyba też stąd. Albo stąd nawet. Dobra, nie wnikam, nieważne. Albo stąd też. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie jesteśmy tu. Mamy wyścigi do rozegrania. Mamy dwie kryjówki. Ja chyba z tej będę korzystał. Z tej, co teraz mamy. Można coś tutaj przyszpącić. Widzę, że nie bardzo. Ta. Tak, zaraz sobie zakończymy ten film, bo wydaje mi się, że jest za długo. Ale takie pytanie do was. Nie sądzicie, że fajnie by było zrobić z tego Camaro takiego ryża typowego? Będzie miał takie fele wywalone. Będzie miał taki bodykit, albo jeszcze gorszy w autoskalpcie. O, coś się nie chce załadować. O. Zrobimy z nim takiego potężnego ryża. Spoiler będzie miał taki wielki. 2 metry szerokości i 3 metry długości. Kolor. Dobra, nieważne. Ja bym na tym miejscu zakończył dzisiejszy odcinek. Tu jest, o. Dobra, tu jest akurat Neville. Tu niech se tam siedzi. Tu jest logo. Też napiszcie mi, jakie logo byście proponowali, to bym zmienił. Na razie zostaje te turbo, co jest. Tego muscle cara, ten muscle car niech zostanie. A wracając do tego muscle cara, no to zostanie z nami na dłużej. No i co? Żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subie, lajku. No i żegnajcie.